Siemanko miłośnicy detailingu, dzisiaj powrót legendy na kanale z tego względu, że minęło już chyba z 2 lata, a ta powłoka jest dalej przez Was pożądana.
Chodzi tutaj o pożądanego Moonlighta.
A czemu ty go w ręce nie masz?
Robimy remake starego odcinka ze względu na to, że właśnie jest dostępnych 90 sztuk tego produktu, który jest wrzucony na CarDna w Black Friday. Kto pierwszy, ten lepszy. Nie wiadomo, czy te powłoki jeszcze kiedyś dotrą do Polski, ponieważ dlatego, że cena ich w Korei mocno wzrosła.
Zanim przejdziemy do tego i pokażemy Wam, jak to zaaplikować dosłownie na każdą część na karoserii samochodu, oprócz opon w sumie i no, też można na upartego.
No chociaż na opony też można by było położyć i też byłby efekt.
To jeszcze tylko dodam, że po ostatnim odcinku, który robiliśmy 2 lata temu, ta powłoka cieszyła się taką popularnością, że w ciągu 2 tygodni cena urosła o 150 zł.
W ciągu 24 godzin sprzedało się 140 sztuk, czyli wszystko to, co mieliśmy dostępne, a wszystkie inne aukcje, które gdzieś były dostępne na Allegro czy gdzieś, czy w jakieś inne sklepy, podnosiły cenę tego produktu o 150 nawet procent.
Czyli to musi też znaczyć, że produkt jest naprawdę mega dobry. Zresztą nikt nie mówił, że nie był z tego zadowolony. Słuchajcie, bez przedłużania, Mateusz.
I jeszcze jedno, zostaje 85 sztuk, bo po 5 ja sobie zamówię, bo nie będzie to więcej dostępne.
Dobra, bierz się za robotę, a ja tak jak zawsze.
No właśnie. Wiadomo, ten produkt można kłaść w przycienionym miejscu, ważne, żeby lakier nie był rozgrzany. Ważne jest to, żeby samochód był umyty i odpowiednio przygotowany. My tutaj mamy już auto umyte, zostaje nam odtłuszczenie i położenie powłoki. Odtłuszczał będę prepem z marki Optimum. Elementy, na które będziemy aplikować Moonlighta, mamy już odtłuszczone i jeszcze zrobimy połówkę na... To nie są pianoblekach, ale pianobleki, ale zrobimy jeszcze tutaj połóweczkę, bo tu też...
Połówka przy sobocie jest najlepsza.
W zestawie do Moonlighta jest taki dzióbek, czyli dzióbek, gdzie można kropelkować i dodatkowo jest jeszcze spryskiwacz. Na początku musimy dać troszeczkę więcej, żeby sobie zaimpregnować aplikator. Później za każdym razem będziemy dawać coraz mniej i możemy przejść do aplikacji. Zaczniemy od szyby i przejdziemy w dół. Następnie oczekujemy chwilę, może tam z 30-45 sekund. Jeżeli ten czas się nam przedłuży, nic się nie stanie. Ta powłoka jest łatwa w dotarciu nawet przez 5 minut, czy tam nawet dłużej. Kwestia sobie tam popatrzenia, ile to... Zależne też jest w dużym stopniu to od temperatury. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o docieranie. Możemy przejść na następne elementy, a na końcu sprawdzimy resztę. Teraz zrobimy słupek, a następnie położymy na uszczelkę i zobaczcie, co się z tym stanie.
W końcu możemy przejść na lakier. Odwróciłem sobie na drugą stronę, bo od góry mi się pobrudził aplikator. Nie szkodzi, aplikatory są dosyć fajne, bo można je używać dwukrotnie. Po prostu chodzi o to, że można je przewrócić w jedną i w drugą stronę. Ważne też, żeby używać do tego rękawiczek, ponieważ Moonlight jest na SiO2 i na rozpuszczalnikach. Poza tym powinniśmy aplikować wszystkie rzeczy na samochód w rękawiczkach, żeby gdzieś nie dotykać paluchami i nie zostawiać odcisków. Przechodzimy do plastiku, dołożę sobie kropelkę dosłownie. O, taką większą, bo tyle mi się ulało. Powłoka ta utrzymuje się do 9 miesięcy, jest jej, to jest chyba 200 ml. Jest tu 250 ml, czyli generalnie biorąc pod uwagę to, że będziemy to aplikować tak jak zwykłą powłokę ceramiczną, no bo tak to można nazwać, wystarczy nam na 25 razy, czyli możemy to kłaść na przykład co pół roku nawet, no to wtedy mamy na 13 lat taką powłokę, na 12, nawet na 10.
Czyli prosta kalkulacja. Jedna aplikacja 10 zł.
Jedna aplikacja 10 zł, dokładnie. Przejdźmy teraz do docierania drzwi. Ja generalnie uwielbiam ten produkt na plastiki, nie?
O, na plastikach siedzi jak złoto.
Zawsze jak robię jakieś usługi, tęskniłem za tym, bo nie spotkałem nawet powłoki droższej czy coś, czy nawet trwalszej, która by tak fajnie przyciemniała plastiki jak ta. I w zasadzie po samej aplikacji powłoka już jest gotowa do wyjazdu. Przy większości powłok jest tak, że ona musi się związać, utrwalić i w ogóle. Tutaj możemy od razu lać na to wodą, nic się z tym nie będzie działo. I wiecie, co jest najfajniejsze? Że ten efekt na plastikach nie utrzymuje się 9 miesięcy, tak jak jest to dedykowane przez producenta. Utrzyma się nawet 2, 2,5 do 3 lat. Zależy oczywiście, jak wszystko jest, jak jest o to dbane, bo też trzeba wziąć pod uwagę to, że o powłoki też trzeba dbać. Patrzcie, jaki tu jest efekcik elegancki.
Zobaczcie teraz, jaki jest efekt na lakierze.
Pokażę jeszcze plastik na dole.
Magic!
Może być mecz.
Efekt możecie ocenić sobie sami.
Minęło 2 lata, ten produkt dalej jest, no chciałem przeklnąć, ale no serio, on dalej działa tak samo, jak działał wcześniej. Nie wiem, czy lepiej, czy trochę gorzej, bo minęło tyle czasu, jak ten produkt był ciężko osiągalny w Polsce, że dawno tego nie miałem w łapach, ale cieszę się, też sobie zamówię z 3 butelki.
W ogóle nie był dostępny. Także już macie ja 5, Dawid 3, to zostaje z tych 90 82.
50. <laughs> Dobra, słuchajcie, wszystkie linki macie oczywiście w opisie naszego filmu. Wbijajcie też na wszystkie nasze social media, tam również macie linki w opisie. I co, widzimy się chyba w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć!